No siemka, witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Dawno nie było Minecrafta, ale jak widzicie po nazwie, tutaj na górze filmiku, to jest pistony część kolejna. Czyli tak jak większość let's playerów, postanowiłem przeznaczyć nie jeden odcinek na pistony, ponieważ pistony są warte przeznaczeniu uwagi przez wszystkich. A więc dzisiaj zajmiemy się takim mechanizmem. Może zrobimy go tutaj na przykład. Mam deski jakieś. Ok. Co będzie nam potrzebne do tego mechanizmu? Otóż będą potrzebne nam lepkie pistony. Teraz z góry was wszystkim przepraszam za to, że nie pokazałem wam slime'ów, ale niestety zabiłem je, no z fokusy po prostu. Rzadko występują, ale mogę wam opowiedzieć kilka słów o nich. Po pierwsze, będziecie to mieli wymienione po lewo ekranu. Po pierwsze, respią się na poziomie chyba od 40 do 20. Potem, jeżeli chcemy, żeby slimy się rozdzieliły, żeby wypadły nam te slimebole, rozwalamy slimy ręką. Takie duże slimy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Slimy respią się na dużych przestrzeniach. I to chyba tyle o slime. Teraz przejdźmy do budowania sticky pistonów, czyli lepkich pistonów. Nie mam workbencha tu? No jest. Sticky pistony budujemy tak. W ten sposób układamy. Na dole zwykły piston. Naprawdę długo się naszukałem tego. I ten, dobra, mamy przycisk. To jest dobrze. Czymś to muszę zamurować. Ok. A więc ten mechanizm będzie działał w ten sposób. Ten stick. O Jezu, myszka mi siadła. Poczekajcie chwilę. Dobra, już działa. A więc robimy mniej więcej w taki sposób mechanizm.
To jest tak po prostu, żeby nam się nie psuł przycisk. A więc już jak wiecie, musi być naprzeciwko. Można postawić repeatera, ale szkoda przecież wszystkiego. Zobaczmy. No i coś. Następnie trudniejszą już rzeczą jest to. Układamy. Chwila. Powiedzmy, że to tu. Nie, za wysoko. Ja demonstruję to na wersji domowej. Takiej, jakbyście to robili w domu, u siebie w domu. W Minecrafcie tutaj. O więc. Dobra. I niestety łopata. Przepraszam, że jest tak ciemno. Po prostu tak się dokona. Okej. I teraz przedłużamy sobie trasę. Bo potrzebny będzie, jak nie wiem, przedłużać. Bo chyba tutaj nie powinno dojść. I robimy... Chwilkę, muszę sobie przypomnieć. To znaczy, jak ja to robiłem, bo obczaiłem to. Tak, już pamiętam. Tu będzie... Zwaliłem. Ciekawe, czy bez repeatera dojdzie.
Czy ten redstone jest włączony? A nie, to jest wyłączone. I musimy zrobić w tym miejscu negację. Ok. I możemy to zamurować tak w domu sobie. Stajemy i patrzcie. Ojej. Tam energia nie dochodzi. Coś źle. Musimy to zrobić z dźwignią i przetestować. I co? Właśnie źle zrobiłem, bo to powinien być sticky piston. I dlatego nam nie wychodzi. No, już wszystko w porządku. I teraz, aby to działało, zrobimy sobie coś takiego jak tajemne przejście.
Teraz już, aby wszystko było fajne i dobrze, to ja pójdę może po pochodnie, co? Zaraz wracam. Dobra, jestem. Kontynuujmy. Mam pochodnie. No, dobra. To schodźmy w podziemia. I teraz ta rzecz, która będzie nam robić to, co nam się podoba. Podsadzę się na tych pistonach. Dobra. O. Dobra. No nie. Okej. Tutaj. A, źle. Znowu muszę zejść. Dobra. Tu jest drewno. Ojej, won stąd. Ok. Można ten system umieścić trochę na dole, żeby było ciszej. Ja tylko demonstruję, jak można zrobić, żeby to działało. O. Widzicie. Teraz to... Czekajcie, ja się pójdę przespać i widzimy się rano. Dobra, widzimy się rano.
Przypuśćmy, że to jest nasz domek. Ja w tym miejscu zrobię pewnie jakiś magazyn. Okej. W takim wypadku musimy zmienić dźwignię na przycisk. Zobaczmy. Ojej. Źle, poczekajcie. Okej. Widzicie? Jesteśmy pod naszym pistonem. No. Co jest? Zniknęło nasze drewno. Nie wiem, czemu mnie zabolało, ale skuteczny sposób. Ojej, coś się zbugowało. Już wiem co. Albo na jedynkę ogólnie. Nie, na jedynce nie. Dwójka też nie. Na trzecim. No i teraz to już... Tutaj możemy jakąś wodę na dole zrobić, żeby jak spadamy, to żeby nic nam się nie stało. No i to będzie chyba tyle z tego odcinka. Ja tylko jeszcze zrobię sobie tam taką piwnicę i pokażę wam już jej efekt. Dobra, nie zrobiłem dość dużo tego, ale tutaj jeszcze można zrobić dołek, wylać wodę i mamy swoją piwnicę. Jedyną wadą tego jest, że trzeba zrobić wyjście jakieś, ale później już można robić to tak w nieskończoność. No to tyle z tego odcinka, trzymajcie się, cześć!